Kupiłem na Allegro tutaj taką pompę akurat tutaj do oleju opałowego, żeby po prostu wiedzieć, na co ten olej jest przeznaczany tutaj na firmie. Jest to firma Mar-pol, jak widać. Kupiłem to z firmy Birdpol, Szarwark 157A, Dąbrowa Tarnowska, Maciej Ptak. Teraz tak. Zauważyć trzeba jedną rzecz. Mam ustawione na 0 licznik. Mam tutaj bańkę 5-litrową po oleju. No i prosta sprawa. Bierzemy, lejemy. Pokazuje mi, że mam teraz wlane niecałe 4 litry. No to może dociągniemy do 4 litrów. O, przestało się pienić. O, mamy 4 litry pokazane, a bańka piątka jest napełniona. Czyli on dokładnie wcale nie pokazuje. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Teraz druga sprawa. Wszystkie te o-ringi są do dupy. Naprawdę są niezbyt dobrej jakości. Trzeba było jeszcze tutaj uszczelnić to taśmą specjalną. No i proszę spojrzeć, co się dzieje. No 4 litry pokazuje, a tu jest piątka napełniona. Robię to po raz 10, no ale nic z tego.